No cześć, witam wszystkich uczestników gry Hearthstone. Zagram sobie pojedynek taki, jak widzicie tutaj wojownikiem. Brakuje mu jedno zwycięstwo do tysiąca, tak? Chcę go tam, powiedzmy, dobić do 1000 zwycięstw. Tak jak wcześniej wspominałem. No dobrze, no to trzymajcie kciuki, no. Może się uda. <laughs> Okej, no dobra, zagramy, zagramy, zagramy. Mam nadzieję, że się uda. <laughs> Moja wnuczka Wiktoria by powiedziała, uda się, uda. <laughs> No dobra, ale tutaj miejcie na uwadze, że to jest diament, tak? Diament, na diamencie gramy. Na diamencie. Co prawda, no 10 czy 9, już nie wiem sam. <laughs> Coś takiego, no coś takiego. No zobaczmy, jak tutaj wojownik się sprawuje, tak? Myślę, że do diamentu śmiało, no ale zobaczymy, jak w diamencie sobie radzi. Okej. No dobra, będziemy akceptować? Nie, wyrzucimy dwie kartki. Okej. <clears throat> Może coś lepszego się znajdzie. <laughs> Coś się znajdzie, panie September. <laughs> Znajdzie się, czy nie? Karguli ostatnio oglądaliście, co?
Gotowe.
Jak plagi egipskie, czy nie? A potem jak teraz znajdzie się, to mam na myśli, jak tam pojechali do Ameryki. <laughs> I szukali tam. <laughs>
Gotowe.
Szukali i był pan September. <laughs> A Pawlak mówi, a najdzie się, panie September. <laughs> No dobra, zobaczymy, co tu jest grane, co tu jest grane. Tu 3 aż. Jaj, to poleci nas, dobra. Polećmy może w ten sposób. Szukajmy jakiegoś pirata, co? Poszukamy pirata jakiegoś. Okej, no jakiś tam jest, no. Jakiś tam jest. Okej. Dobra, tu jakieś tam dwa małe punkty zadamy, tak? Dwa malutkie. Znowu tu 3. Masakra. Co? Co tutaj on wyprawia? Ta. Co on tu wyprawia? Przerażenie. <laughs> No dobra, zagrajmy to może. Szukajmy czegoś. Mamy trzech piratów, dobra, broń, że tak powiem, broń. <laughs> Wejdzie nam za 0, okej, za 0. Rzućmy to, rzućmy to. Zadajmy tutaj może 2. Okej, no i tu jeden, tu jeden. No przyjmę na klatę, no. Dziadek przyjmie na klatę. <laughs> Okej, no to jakieś tam małe punkty zadajemy, no. Malutkie, malutkie. O, ale tu posieczy. Posieczy jeszcze totema. <laughs> Totema. Totema walnął. No dobra, trudno. Trudno. <laughs> Okej, no coś tu mamy, coś tu mamy. Się zastanawiam, czy tu do pancerza dać, czy wszystkim. Może wszystkim, co? Okej, wszystkim damy. Tego zostawimy może. Tam nie bardzo jest tam szkodliwy, no później może. Ha, ha! W późniejszej fazie. Dobra, doładujemy tutaj tego pana Grzmota, że tak powiem. Ha, ha! Pana Grzmota, zobaczymy, zobaczymy. Wow, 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 wow. Pięknie tutaj poprzemienia. Ha! Jeden więcej. To niedobrze, niedobrze. Ha! No dobrze, a tu mamy 6 kryształków many. Na 7 nas nie stać, żeby na szarże. Ha, ha, ha. No dobra, zagrajmy to. Zagrajmy jakichś piratów, no. Kogoś pojedziemy, ale nie wiem kogo. Kogo? Kogo? Tu pojechał, tu pojechał. No dobra, tu dobierzmy jakiegoś pirata może. Co teraz tutaj? Co teraz? <laughs> Ha, ha, ha. Masakra. Co tu robić? Co tu robić? Tu jechać na nich, czy nie? Ten tu awanturnika jakiegoś chce przyzwać. <laughs> Ha, ha, ha. 2 nawet, 0,5. Ha, ha, ha. No weź tu je, weź tu graj, no weź tu graj.
Oferta specjalna!
No na wszystko nie starczy, nie starczy, no. Tu pojedziemy, to oni będą mieli mniej, no. Nie wiem, co robić. Pomóżcie, pomóżcie, pomóżcie. Dobra, spróbujmy w ten sposób może. Okej. Jedźmy może, nie wiem. No zobaczymy, zobaczymy. Tutaj do pancerza ten daje, tak? Do pancerza. Troszeczkę, tak, troszeczkę.
Może mój błąd, może trzeba było jechać na nich, wyczyścić mu stół, no. No ale tu dajcie znać, tak? Dajcie znać, jakby co. <laughs> Liczę na wasze komentarze. Liczę na wasze komentarze. Co tutaj trzeba było zrobić lepiej. <laughs> Ja tutaj nie mówię, że jestem dobry. <laughs> No dobrze, no dobrze. Walniemy to, walniemy. Kolosa, znaczy nie kolosa, no. Poddał się, no tak. <clears throat> Zwycięstwo było nasze, tak? Okej, no mamy tutaj jakieś osiągnięcie, zwycięstwo wojownika, okej. I mamy 1000 zwycięstw, z tego się cieszę, no z tego się cieszę. To wojownik następnym razem już tak będzie wyglądał. <laughs> Elegancko, co czy nie? <laughs> No dobrze, dobrze. No to diament 10, diament 10 dopiero. <laughs> Nie. A gdzie tu do legendy? 4 lata do emerytury? 4 lata do legendy pewnie. <laughs> Co? Czy nie? Czy szybciej? <laughs> Nie ma czasu grać, dziadek, nie ma czasu. No ale coś tam pogrywam, no. No dziękuję tutaj <clears throat> jakby tam ktoś subskrybował kanał, no to oczywiście jakiś filmik jak nagram, to oczywiście dostanie. Także zachęcam do subskrypcji, tak? A w piątek jestem na streamie, tak? Na streamie, na Twitchu. <laughs> To tam możemy też się spotkać, jakby co, jakby co. No dobra, już nie przedłużam cię. Dziękuję tutaj wszystkim trzymającym kciuki. <laughs> Udało się, udało się. <laughs> No i pozdrówki. No życzę jak najwięcej wygranych. Życzę jak najwięcej wygranych tam dla was, tak? <laughs> Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia. No jakby co, to do zobaczenia. No bo co wam powiedzieć? No. <laughs> Pa.